Pokazać Wam, jak działa Dimension Plus w nowym H T C One. Wybieramy sobie zdjęcie w galerii, po tapnięciu w obrazek mamy opcję edytuj. Pojawiają się na dole do wyboru różne tryby, tak jak wspomniałem już opisany U-Focus, pierwszy plan, pory roku, no i mamy Dimension Plus. Wybieramy go. Trwa przetwarzanie zdjęcia i spójrzcie, co nam telefon wykonał. Jest wrażenie trójwymiarowości? No jest. I na koniec takie zdjęcie możemy sobie zapisać i o, mój palec coś nie działa. I teraz telefon zapyta nas albo zapisać plik Dimension Plus, czyli taki ruchomy, albo możemy zapisać bieżący ekran, czyli w takim położeniu, w jakim aktualnie to zdjęcie się znajduje, zależnie od tego, jak przechyliliśmy telefon. Zapiszmy sobie jednak gotowy plik i możemy go obejrzeć teraz w galerii. Rusza się, jest trzy D. Jak zauważyliście, tutaj w przypadku portretu, to specjalnie wybrałem takie zdjęcie, żeby ten układ bardzo silnie był widoczny. Jak możecie zauważyć, tu w przypadku portretu no, dochodzi do pewnych drobnych deformacji obrazu, ale wypróbowałem działanie tego trybu również na zdjęciach, na ujęciach architektury. No i tu jest zdecydowanie lepiej, chociaż ta głębia, ta trójwymiarowość wtedy jest dużo mniej zauważalna. No ale yy, stopień tych deformacji oczywiście zależy od tego, jaki kadr zna-, znajdziecie, jakie będzie wasze zdjęcie. Jeżeli yy, wasze zdjęcie będzie yy, miało na celu intensywne ukazanie tego efektu, no to niestety musicie się liczyć z tym, że pewne elementy obrazu mogą ulec deformacji. Jeżeli yy, zdecydujecie się na yy, mniejszą intensywność efektu, yy, wybierzecie taki kadr, na którym yy, poszczególne plany nie są zbyt mocno od siebie odległe, no to wtedy ten, te deformacje będą znacznie mniej widoczne i zdjęcie po prostu będzie prezentowało się jeszcze efektowniej.